Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w drugim odcinku Totsmanii. Na początku przypomnienie kart, które ostatnio udało się trafić. Mamy pięciu zawodników z Ligi Francuskiej, dwie piłkarki i tam był mały błąd, zapomniałem Luka de Jonga dorzucić. Przy okazji dodałem też licznik duplikatów, bo widziałem taką fajną sugestię w komentarzach, żebyśmy też wiedzieli, która karta u nas pojawiała się najczęściej. No, trochę wkurzający licznik, ale oby jednak tych duplikatów było jak najmniej. Przypominam też, że każdy tysiąc łapek w górę pod tym odcinkiem to dodatkowe tysiąc pointsów na piątkowy opening. Jest to Premier League, więc no mam nadzieję, że się postaracie. W dzisiejszym odcinku są specjalnie rozdziały, ponieważ przed wami trzynaście meczów FUT Champions, ale bardzo skróconych, bo jednak muszę wam pokazywać wszystkie gole, wszystkie wyzwania, żeby to miało ręce i nogi. Odcinek rozpoczynamy od bilansu jeden do zera i to był mój pierwszy skład. No później wypadł Thuram, ale całe FUT Champions naprawdę grałem tym Pavardem i stwierdziłem, że pierwsze mecze wam pokażę w miarę w całości, później jednak no już musiałem trochę przyspieszyć, bo ten odcinek trwałby zdecydowanie za długo. No Lang strzelił jako pierwszy, później do siatki wpakował piłkę jeszcze Tillman. W ogóle często trafiałem na ten Herbel L A Galaxy, jak wcześniej go nigdy nie widziałem, tak jednak teraz mam wrażenie, że był co chwilę. Ale dobra, tutaj gadu gadu i trzy do zera. Polish Eagles polegli z Totsmanią, Czerki bardzo ładnie wpakował. No i szczerze, taki bilans na początku mi się podobał. Niestety tutaj rywal nie chciał przewinąć składu, no i wiecie, widząc takiego, taką ham, takiego Pele, no to ta, ale na szczęście mamy Jonathana Davida, który no chyba był naszym najlepszym zawodnikiem w tym tygodniu. Niestety rywal miał Mię Ham i, i dosłownie minutę później wpakował na jeden do jednego, później na dwa do jednego. No niestety nasza bramkarka, no trzeba to powiedzieć, za bardzo nie pomagała. Gość miał jeszcze te Mateo, co ma cztery playstyle, no chora karta, ale chory też jest David. Nie wiem, ile on teraz kosztuje, pewnie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, ale gdyby on był jeszcze trochę silniejszy, no byłaby bajka, ale nie może być aż tak dobry. Ważne jednak, że był dobry tutaj na samym początku, bo dał nam remis w trzydziestej szóstej minucie później, no niestety. Przypadkowe wejście na Mateo, nie chciałem tego zrobić i skończyło się to czerwoną kartką. Mm, nie chcę, słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale obroniłem, słuchajcie, obroniłem rzut karny, ciągle był remis, mimo że gra tego nie wyświetlała, no i tutaj byłem zawiedziony po prostu tym Thuramem. No otrzymał bezpośrednią czerwoną kartkę, ale wiecie, ja nim tyle robię tych wślizgów, on ma wślizgi z plusem. Gra po prostu zdecydowała, że tutaj w piłkę nie trafi, w piłkę trafił mój rywal, cztery do trzech w sześćdziesiątej ósmej, no i wiecie co, mając dwie czerwone kartki i taki skład, to ja wiedziałem, jak się to skończy. Nie, nie chciałem marnować czasu mojego przeciwnika, była to nasza pierwsza porażka w tym tygodniu, na razie dwanaście goli na koncie. Więc tak, yy, chciałem też wzmocnić jakoś ten zespół, bo oczywiście czerwone kartki sobie zrestartowałem, zresetowałem znaczy i robiłem ulepszenia, robiłem po prostu jakiekolwiek paczki, które robić mogłem, bo szukałem nawet, wiecie, jakiegoś dobrego, złotego O P obrońcy, bo co jak co ten Pavard No to nie jest obrońca marzeń, też wypożyczony Thuram zaraz mi się skończy, ale niestety, koniec końców nie udało mi się nic trafić, dałem jednak Czerkiego na S P Antmana na prawe skrzydło, no i kolejny rywal też nie chciał ominąć składu, jak ja zobaczyłem tego Ronaldo, to wiecie, gacie już miałem pełne. Na szczęście nasz nowy piłkarz w podstawowej drużynie trafia od razu, bardzo dobre wykończenie Antmana, gość poszedł za ciosem i było dwa do zera już w jedenastej minucie, no Ronaldo Nazario był tu kompletnie niewidoczny, widoczny był nasz cudowny Kanadyjczyk, który kończy jak Brazylijczyk w prime, no ale niestety, a propos Brazylijczyków, to Rafinha trafił na jeden do trzech, na Dozi nie miała jak do tego dolecieć, ale słuchajcie, tak krytykuję moją bramkarkę tutaj, co on, Casillasa chyba miał też, do tego nie doleciał, nie doleciał też do kolejnego uderzenia, te strzały po ziemi są po prostu chore, nie? W ogóle Czerki myślałem, że ma prawdziwą twarz, a nie ma. sześć do jednego Jonathan David i wiecie co, grając ten mecz się cieszyłem, bo tak no z tyłu głowy ja mam tę myśl, że hej, ja potrzebuję tych goli, dobra, no niby rywal nie wychodzi z meczu, muszę to grać do końca, ale nic się nie dzieje, dzieje się to, że zdobywamy przepiękną bramkę z rzutu wolnego. Ryan Cherki, w ogóle to jest chyba mój pierwszy taki czysty knuckleball w tej grze, naprawdę. Wydaje mi się, że nigdy mi tu nie wyszło, a ta piłka no nie miała kompletnie rotacji i było siedem do dwóch, a po chwili było nawet osiem do dwóch, bo do siatki trafił Lang, nie zatrzymywał, znaczy sorry, rywal się nie zatrzymywał, bo strzelił jeszcze jedną, a ja strzeliłem dziewiątą. No i co jak co, potrzebowaliśmy takiego meczu, bo to sprawiło, że trochę do przodu poszliśmy, no i nadchodziło spotkanie piąte. No i dobra, przed nami pierwszy mecz, w którym mogę zdobyć dodatkowe pointsy. Wyzwanie jest tutaj proste. Power shot obrońcą. Więc tak mówiłem, że to wyzwanie wydawało się być łatwe, ale miałem problem. Po pierwsze, rywal potrafił grać i po drugie, no tak naprawdę nie miałem obrońcy, który potrafi strzelać. To był tak naprawdę mój jedyny strzał Klausem w tym meczu. Później próbowałem Thuramem power shota ze słabszej nogi i no niestety to po prostu nie wychodziło. Tutaj W W E mi przeszkodziło <laughs> z tą grafiką, ale David trafił. Na szczęście mu nikt nie przeszkadzał. Anna Dozy też nie przeszkadzała rywalowi, nie? No i tak, skipnęliśmy trochę do przodu ten wynik, to prawdziwy wynik. Nie przegrałem siedem do dwóch, przegrałem osiem do dwóch. No co, no za bardzo o tym mówić nie chcę, ale taka była rzeczywistość. Słuchajcie, to były moje jedyne dwa strzały obrońcami i niby łatwe, ale trudne. No niestety, aż tak proste to nie było. Bilans teraz mamy trzy do dwóch. Pierwsze wyzwanie odpada, co oznacza, że mogę maksymalnie zdobyć dodatkowe dwa tysiące osiemset punktów, no ale też mam te dwadzieścia trzy gole. Przed nami jeszcze dziesięć meczów, może się uda. Dobra, na tę paczkę w razie czego nagrywam audio na żywo i zobaczmy, jaki to będzie toc. Dobra, to jest ten prawy skrzyl Akliusz, ktokolwiek, od razu poznałem po fryzurze. My go już mamy. Dla potwierdzenia będzie to S B C. Odebrałem sobie wszystko za karnet, co miałem, te okulary się przydadzą. Przepraszam za brak kamerki, ale nie czuję się w tym momencie piękny. Musi być toc, nie? Bo dosłownie tu jest pięćdziesiąt procent na tocsa i środkowy pomocnik to jest Hojbjerg.
Jeszcze go nie mieliśmy, więc co najważniejsze, jest to nowa karta do kolekcji. Mam nadzieję, że on nie jest tutaj sam, był, z nim był Aleksandro, proszę. Albo nawet jakaś piłkarka, to jest piłkarka i to jest chyba Gilles! Tak jest, mamy S O i dwie nowe karty. No i jeszcze duplikat Busi, pięknie. No i słuchajcie, montując ten odcinek stwierdziłem, że trzeba przyspieszyć, bo trwałoby to naprawdę z pół godziny. A co jak co, to jest za dużo, jeśli chodzi o ten gameplay. Więc tak, kolejne spotkanie zakończyliśmy bramką Majri, która była naszą super rezerwową, bo jest to ta karta Moments, ale jest ona piękna i nie wiem, czy jej nie upcham do pierwszej drużyny. No mieliśmy cztery do dwóch, później, jak widzicie, Jonathan David niby wpakował na dwa do zera, ale to był błąd. Tutaj widzicie, że jest trzy do zera i zakończyło się to cudownym, szybkim rage quitem, bardzo fajnie, ale serio, muszę wam pokazywać te gole, żeby nie było, że coś kręcę, prawda? Później jednak nie miałem tyle szczęścia. Nawet dobrze, że wam tego meczu nie pokazywałem, bo był okropny. Grałem oczywiście na Casillasa, który po prostu torturował mnie przez całe spotkanie. No przegrywałem i ja się starałem, słuchajcie, bardzo się starałem, ale stwierdziłem, że to nie ma sensu i stwierdziłem, że pierdzielę, zrobiłem rage quit, bilans pięć do trzech. No i tutaj, jak widzicie, prowadzimy sześć do czterech. Wygrałem, tak po prostu wygrałem, strzeliłem dużo bramek i to jest ważne, bo jednak ciągle mamy szansę na te dodatkowe dwanaście tysięcy pointsów. I po tym pięknym przyspieszeniu mamy w sumie trzydzieści sześć goli. Teraz wyzwanie to zero kartek, a patrząc na to, że mam tego Pavarda, to wiecie, on jest taki trochę niebezpieczny, ale spróbuję. Teraz tak patrzę, to, to ja nie przewijałem składu. Nie wiem właściwie czemu zamuliłem i widząc tego jego Maldiniego z karnetu, no wiecie, to oznacza tylko jedno. Gramy na kogoś, kto regularnie gra w tę grę, kto lubi się spocić i na pewno będzie niebezpieczeństwem. W dziesiątej minucie no łatwo mnie rozklepał, jego piękny Ibarbo trafił na jeden do zera. Ja w ogóle mam tutaj Ibarbo bez żadnych ewolucji, więc może go zrobimy w czymś. Czerki świetnie skończył ze słabszej nogi. No tutaj akurat postanowiłem wam pokazać wszystkie gole, nie, i ewentualne faule, ale na szczęście był to w miarę czysty mecz. No słuchajcie, bilans sześć do trzech i tak sobie myślałem, że jest to bardzo dobry bilans, patrząc na to, że naprawdę ja ciągle gram z tą Nando, Nadozi, która jest okropna, bo jest to zawodniczka, która nawet by nie złapała Kataru na Syberii, naprawdę, no to, to ja nie wiem, słuchajcie, nie wiem, no mam nadzieję, że trafimy jakiegoś bramkarza niedługo, bo tacy piłkarze jak Ibarbo, wystarczyło, że rywal naciska kółko, nie? No ale na Ronaldo to nie narzekam, bo pewnie nawet jakbym miał tutaj Buffona, to... A może nie, może Buffon albo Casillas właśnie by wbiegli w tego Ronaldo i gola by nie było, ale tak, no rywal już prowadził e, trzy do dwóch, później prowadził e, cztery do dwóch, no i ja musiałem zrobić jakieś zmiany, nie? Na boisku miałem już De Jonga, tak... Czułem, że to może się udać. Ja chciałem grać na główki i jak widzicie, ta główka była dobra, ale niestety Casillas to Casillas.
Powtórzyłem to i to wyszło. Mieliśmy trzy do czterech i bardzo zależało mi na tym, żeby jednak zdobyć siedem zwycięstw, bo szczerze myślałem, że może uda się zrobić taki sam bilans jak na głównym koncie. No i Majri, dlatego ją chwaliłem, nie? Ona ma chore fałsze i chyba będę musiał ją upchać do pierwszej drużyny, ale niestety mój entuzjazm opadł, bo no nie wiem, tam dwie trzy minuty później rywal strzelił na pięć, strzelił też na sześć, no i to był już moment, w którym wiedziałem, że kompletnie nic się nie uda. Mimo że coś tam jeszcze próbowałem, ale niestety to było za mało, jednak pytanie brzmi, czy była tutaj jakaś kartka żółta, czerwona, drodzy widzowie? Nie! Mamy zaliczone wyzwanie i zdobywam pointsy. Mamy to! Pierwsze tysiąc sześćset dodatkowych pointsów, co pewnie wystarczy na jakąś jedną paczkę, ale teraz tak jakby seria została aktywowana, nie? Jeśli to wygram, teraz do mnie doszło, że bez sensu to jest, bo ja to robiłem według pakietów ze sklepu, żeby łatwiej się kupowało. Na drugi tydzień ja to zwiększę, nie? Tak na trzy dwieście chociaż, bo to się nie opłaca. Teraz to do mnie doszło. I jako że mamy dziesiątą minutę filmu, to wiecie, już kompletny speed, no tutaj jeden do czterech atakowałem, ale Rujego miał w bramce, który mnie pros-, po prostu frustrował i ja czułem, że nic mi nie wyjdzie, dlatego tak po prostu wyszedłem i niestety to była pierwsza, Jezu, pierwsza, piąta porażka w tej lidze, ale doszło do cudu, słuchajcie, no tutaj ewidentnie Polak, Węgier, dwa bratanki, dostałem prezent w trzeciej minucie, rywal wyszedł i w takim właśnie obrzydliwym stylu zdobyłem siódme zwycięstwo, ale nie narzekałem, no i tutaj mimo że wyniku nie widać, tak jednak no przegrałem, słuchajcie, przegrałem, niestety jeden gol różnicy bywa. W kolejnym spotkaniu też dostałem po dupie osiem do czterech, ale hej, ważne, że te cztery gole zdobyłem. Cześć wszystkim. Słuchajcie, godzina siódma rano, nie mogę spać, bo muszę grać i muszę wygrać ten jeden mecz, ponieważ tak po prostu dostaję jedną paczkę więcej, a my tego potrzebujemy. To jest drużyna, którą spróbuję to zrobić, mam nadzieję, że Pavard nie rozczaruje i lecimy. I mamy ostatniego oponenta z herbem Colo Colo. Ja postaram się to skipnąć, ale niestety się nie uda i widzi niestety w tym momencie moją obronę. No jego cała drużyna jest odrobinę lepsza. Ale fanem tego Langa nie jestem. Mimo że on kosztuje blisko sto tysięcy, tak jednak szczerze po zagraniu tylu meczów tej ceny nie rozumiem, chyba że od razu właduje bramkę? No poprzeczka. No dzisiaj w ogóle wjeżdża patch, momencik, bo to jednak może być bramka Antman, cholera jasna, mogłem fineskę ładować, zapomniałem, że on je ma. Dzisiaj wjeżdża patch, który ma znerfić automatyczny pressing, jak ma się tę głębokość wysoką, nie? I no jestem ciekaw, jak to zmieni po prostu grę, czy przy takich kartach w ogóle odczujemy jakąkolwiek różnicę. Fajnie by było, bo jednak to jest przerażające, jak dużo taka jedna zmiana w taktyce robi za graczy. A ja wam powiem, że po tych pierwszych kilku minutach to wygląda nawet obiecująco, tylko no Antman nie może tak podawać. Oczywiście mamy teraz też ostatnie wyzwanie, dlatego tak szybko próbowałem uderzyć z dystansu, co nie? Trzy gole, może być ciężko, no ale jednak mamy kim to robić. Ten Antman z fineskami z plusem. Nie jest to dużo pointsów, prawda, no ale zawsze jakaś jedna paczka. A na Premier League to akurat chciałbym pootwierać tak dużo, jak tylko mogę. Chyba pierwsza okazja rywala i...
Nie! Wiecie, serio, ja nie wziąłem pod uwagę w ogóle tego, że ona to obroni. Jestem straszny. No i nie, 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 nie. Jamal zero do dwóch, ale nie martwię się. Dopiero trzydziesta trzecia minuta. Rywal nie jest aż tak dobry, tylko wiecie, no jednak ta obrona jest jaka jest. Jeszcze wierzę. Nie, ale naprawdę ja mam problem, żeby w ogóle się przebić przez tego jego Ferdinanda i Alberto. Oni tak z automatu wszystko potrafią odebrać, że to mnie tak przeraża. Antman, jeszcze jedno podanie, Lang, musisz to zrobić. Nie zrobi. Gilles, nasza Esio, ty, trafiła jeden do dwóch, ale niestety to było w polu karnym, tak na skraju, więc nie zaliczamy tego, ale mówię, no jest dobrze. O mój Boże, świetne podanie Tolisso i dawaj, prawa noga, mamy pierwszą bramkę z dystansu, świetnie Czerki około siedemnaście metr i też jest remis. To może teraz Lang? Beznadziejnie. Choć dobra, jestem zbyt ostry, bo mamy chociaż rzut rożny i możemy teraz spróbować, no nie wiem, Klausem jakiegoś power shota? Ma trochę miejsca! No wielka szkoda, że to mu nie wyszło w meczu piątym, bo próbowałem, ale tylko raz. Ale chyba się długo nie nacieszę, bo to jest Harry Kane, czterdziesta siódma minuta mimo jednej doliczonej, no i znów remis. Dobra, ale tak sobie myślę, że chcę to wygrać, ale z drugiej strony też ważna jest ta trzecia bramka z dystansu, bo mam wrażenie, że taka jedna paczka za pointsy może dać nam trochę więcej niż ta jedna dodatkowa paczka z nagród za FUT Champions. Jezus, ale naprawdę ja chcę trafić bramkarza, tak po prostu, jakiegokolwiek męskiego po prostu, bo ja nic nie muszę mówić, wy widzieliście, nie? Lang, ostatni mecz. Nie, naprawdę, niech jeszcze poleci na czterdzieści metrów w górę. Klaus, podanie Antman. Dobra, to będzie trzeba zanalizować warem, ale mamy cztery do czterech. <laughs> Wiecie co, wydaje mi się, że tak na skraju. Dobra, jeszcze nie, nie będę oglądał teraz powtórki, ale po meczu, no wszystko sobie sprawdzimy, bo wydaje mi się, że jednak mamy trzy na trzy. I uwaga, dobra wymiana podań, Czerki. Hop, hop, przejście. David. No ale słabe przyjęcie, naprawdę nie wiem, czemu on tak musiał tę piłkę zgubić. Jeszcze on ma ten cholerny magnes z plusem, no jakie to jest głupie. Jest jednak Gullit, no i on już trafia. Antman doskonale, nie podchodzimy bliżej, bo to jest pięć do pięciu i wszystko jest już pewne, nawet jeśli wtedy nie trafiłem z dystansu, choć myślę, że trafiłem, to teraz mamy bonus. Ale niestety znów frajersko piłkę straciłem od razu i Pavard, Jezus Maria, to leci prosto w nią naprawdę. David, dawaj, dawaj, dawaj. No słuchajcie, znaczy moje strzały są lepsze, tak uważam, chociaż nie lecą prosto w bramkarza, ale rywal pewnie też na tego swojego Casillasa narzeka. Stary, tylko bez żadnych dogrywek, bo ja przyrkę mam zaraz. Jonathan David, prawa noga i wreszcie finezyjnie siedem do sześciu. Jamal kontra złoty Pavard i obroniła. Dobra, byleby nie przewrotka Gullitem. Specjalnie trochę wyszedłem bramkarką, no i czego on tutaj próbuje? Kane? Pff, połamał się. I czekajcie, Antman, podanie górą. Jonathan David przyjmuje i <laughs> Casillas. Pavard, proszę, no nie wystawił nogi, Puszkarz Toty z ławki, siedem siedem, osiemdziesiąta czwarta minuta.
Co za posrany mecz. Dogrywka. I teraz, Czerki, to musi być twój moment, jesteś naszym kapitanem, ale tak nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wygląda to najpłynniej. Podał piłkę, David, lewa noga. Nie trafia. No i jeśli to wygramy, to wiecie, takie... Momencik, momencik, chyba nie było spalonego Jonathan David. Dobra! Dwa zwycięstwa mniej na tym koncie, bez bramkarza, ze złotym obrońcą. No w porównaniu do mojego głównego konta, nie? To chyba nie taki zły wynik. Ale najpierw to to wygrajmy, nie? Jest David, będzie pod... Nie, odkleiło mi się. Co on tu próbuje ugotować? O Jezu, ale opluł. No i niewykorzystana sytuacja błyskawicznie się zemściła. Szerki pokazał trochę siły? Szerki, proszę! No dobij to ktoś! Jezus, czemu tu nie ma głodu w tej drużynie? Dobra, Puszkarz to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent gol. Strzał gol, strzał gol, po prostu mamy jeszcze jedenaście minut. Jezu, byliśmy tak blisko nieba. Upadek może być bolesny. Jest jednak Czerki i dobra, fałszyk to będzie bra... Dawaj, Majri, załatwiła Cafu i po długim, po długim jest! Tillman to jest dobre podanie, a Kliusz, który nic tutaj nie zrobił, ale trafia teraz dziesięć do dziewięciu w sto siedemnastej minucie. Nie no, takiego finału to ja się nie spodziewałem i proszę. Nie no, na De Jonga to miało być. Przepraszam za mój taki marudzący ton, ale serio, jest jeszcze wcześniej, ja się do końca nie ogarnąłem. Brawo Pavard, on nas uratował. A Kliusz? A Kliusz, czy będzie jeszcze jeden De Jong? Nie wierzę, Bambaryła nie trafiła, ale wygraliśmy. Naprawdę uważam, że jak na, na Dozi i Pavarda szósta ranga to spoko. Trzy wymienne player picki, dwa player picki z totsami, niestety jeszcze z holenderskiej, ale też potrzebujemy kart do kolekcji. Tragedii nie ma. Dobra, jestem już ogarnięty i możemy otworzyć pierwsze nagrody na tym koncie. Jeśli chodzi o piki wymienne, to tutaj fajnie jakby po prostu wpadła jakaś karta warta dwadzieścia trzydzieści tysięcy, nie? Ale... O Jezu, ja nie wiedziałem, że coś takiego może jeszcze lecieć. cztery razy osiemdziesiąt cztery z pika osiemdziesiąt cztery, no po prostu wybitnie, ale może tu będzie troszkę le... Nie, dobra, Sommer to ratuje i mo... Rany, z ciekawości sprawdzę, ile taki Sommer kosztuje, bo już nie wiem, a, pięć tysięcy i to pewnie i tak było zawyżone. No i tutaj, proszę, karta warta dwadzieścia tysięcy, to jest jedyne, o co proszę, Pavardowi już podziękuję. Wow! Pamiętajcie o tych łapkach w górę. Wysyłam to do klubu, bo nie mogę na to patrzeć. No i teraz. Powolutku, słuchajcie, nigdzie mi się nie śpieszy. Nie, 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 ja nie chcę jej już widzieć. Drugi pik daje nam Blasa, którego też mamy i proszę, ktoś kogo jeszcze nie... Tillman, cholera. Żadnej nowej karty, no ale biorę Tillmana, bo ładnie taki czerwony będzie wyglądał w kolekcji, nie żeby to cokolwiek zmieniało. No i teraz bramkarz, Rui, niech... Engels, ale to jest karta wyróżnienia, cholera jasna. Teraz Zakaria, dobra, my go tu nie mamy. Miałem go wypożyczonego, więc to jest coś świeżego, ale może jeszcze coś lepszego? Ja pierdzielę, ale tragedia, no ale dobra, Zakaria trafia do naszej kolekcji. Czas na paczki. Jeszcze coś mi za zadania wpadło, więc najpierw trzy razy osiemdziesiąt cztery, no karta wyróżnienia, spoko, ale też nie oglądam, bo, no mówię, to się nie liczy. Jest to Engels, którego przed chwilą mieliśmy. Ale może być dobry jako zmiennik. I to jest paczka dziesięć razy osiemdziesiąt trzy za FUT Champions, no niestety zwykły walkout, ale dobra, środko... no nie tak. O rany, ale dobra, niech będą karty chociaż na jakieś S B C, żeby jednak kogoś tam zrobić. Za sześćdziesiąt tysięcy jest jakiś Argentyńczyk, no i niestety mamy tylko jedną paczkę z Totsem, ale chociaż jest to ligę.
Lu I dobra, i to będzie mężczyzna, oby ktoś, kogo nie widzieliśmy. Środkowy pomocnik Brazylia. Santos, dobra, ale my go nie mamy w kolekcji. Spoko, bo trafiłem go na wypożyczeniu z paczki, więc wiecie, jestem zadowolony. Bez duplikatu, potwierdzenie. A, bo zapomniałem, że to się tak wyświetla. Druga paczka, no to fajnie, tylko nowa... Okej, to jest chyba... Nie wiem, czy mężczyzna? Okej, to ja już wiem, kto to jest. Dziękuję bardzo. Ale nie narzekam, bo to są jednak wysoko ocenione fodery, których co jak co potrzebuję, bo jest Argentyńczyk do zrobienia tam w jakimś player picku. No i tu mamy jeszcze dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Okej, jakaś piłkarka chyba. Prawe skrzydło Anglia. Ok, dobra, to jest zmyłka. <laughs> Przepraszam, to jest Phil Foden. Ale no, no chyba ten i niestety znów Żejoro. Tutaj Barella, niestety żaden Saliba nie chce wpaść, no nic, kogoś sobie zrobimy. Mam jeszcze pięć razy osiem trzy, ale bez totsa. Dobra, więc tak podsumowując nasze wyzwania w tym tygodniu, udało mi się zaliczyć dwa. Daje mi to tylko dwa tysiące osiemset pointsów. Niestety nie wyszło mi główne wyzwanie, ale to się nie kończy karą, nie? Bo zrobiłem te mniejsze, żeby nie było. Więc to nie jest to jakiś gigantyczny bonus. Nie było tak źle z tymi bramkami, nie? Bo w sumie jeśli się nie pomyliłem, strzeliłem pięćdziesiąt osiem. No ale te ostatnie mecze były ciężkie. Dobra, na konto wrzuciłem dwa tysiące osiemset, doładowałem sobie ten bonus, no i taką ostatnią paczkę bym chciał otworzyć. Tu mamy piętnaście razy osiemdziesiąt cztery, dwa razy osiemdziesiąt siedem, no i to po prostu daje mi też dobre fodery, więc zobaczmy. Ostatnia paczka... Nie, przecież no dobra, to będzie karta wyróżnienia, ale że my w ogóle z takiej paczki, która daje gwarancję, my nie widzimy czegoś niebieskiego? Ej, co tu się stało? Co ja otworzyłem? Znaczy nie, no dobra, to ewidentnie po prostu tutaj no jest Ufrech i Majkuma, bardzo dobre foderki, ale mówię, szkoda, że nie ma kogoś takiego jak Saliba, nie? Przydałby się. Przygotowałem jeszcze player picka osiemdziesiąt pięć plus i zobaczmy, czy będzie jeszcze ktoś do tej kolekcji. Szczerze, naprawdę jestem rozczarowany, że była taka bieda z Ligi Holenderskiej, no ale ludzie, co jest z tym kontem? I jej o nim nie wie chyba. I chyba zrobię to S B C, żeby odblokować tego Funesa Moriego, no, no zgrania mieć nie będzie, ale tak po prostu ja potrzebuję karty, nie? Bo nie mogę grać Pavardem. Choć Serie A jest Mina, który wygląda lepiej. osiem sześć, osiem sześć, osiemdziesiąt siedem, mam na to dwa dni, więc poczekam, nie? Bo nigdzie mi się nie śpieszy. Plus w piątek wieczorem będziemy otwierać, a teraz nie muszę grać. Dobra, przed nami ostatnia paczka na te tocy i kończymy niebiesko. Podwójny czy nie? Chyba nie, bo tam się nic nie podświetliło. Nie, no to musi być podwójny. Dobra, Hegerberg i może ten Rój cholerny. To jest Tillman, Jezu, który to już raz. Więc tak, podsumowując pierwszy tydzień, nie będę ukrywał, że jestem trochę rozczarowany, bo byłem przekonany, że uda się trafić trochę więcej kart z tej ligi holenderskiej, a co jak co, one by nam po prostu pomogły, nie? No ani tego Szutalo, ani Hansko, ani nawet bramkarza. No nie wiem, no mam nadzieję, że jak otworzymy paczki na Premier League, no mam nadzieję, że też będzie fajny budżet, bo mówię, mam teraz tysiąc trzysta, dochodzi podstawowe dwanaście i mówię, wszystko zależy od waszych łapek w górę, dlatego czekam na nie. No i co no, paczki sobie otworzymy na piątkowym streamie, tam też zagram pierwsze dwa mecze w FUT Champions i resztę pokażę wam w środowym odcinku, bo właśnie wtedy zawsze będziemy kończyć ligę weekendową i tak kończyć też dany tydzień z Team of the Season. Ładnie wyglądają te czerwone karty w kolekcji, szkoda jednak, że nie było tutaj większego powiewu świeżości, nie? No ale jestem chociaż zadowolony z tego Zakarii. Zobaczymy, jak to będzie za tydzień. Nie wiem, czy uda się zdobyć te dwieście toców tak w sześć tygodni. Myślę, że może ze sto? No ale się nic nie stanie, jak mi się nie uda, nie? Po prostu to jest taki cel. Zbieramy ile się da, jak nie wyjdzie, to trudno, ale będziemy tyle otwierać, jeszcze grindować, żeby w razie czego się udało. Do zobaczenia, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!